To mój ulubiony temat, bo jestem w Prawie i Sprawiedliwości ponad dwadzieścia lat. Od dwa tysiące drugiego roku jestem w tej partii i e, no, różne,
No to wie pan, jak wygląda partia, gdy jest świetnie.
różne rafy i różne burze przepływaliśmy jako statek Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. E, nasi koalicjanci czasami się od nas odłączali, później do nas wracali, prawda? Obserwowałem to wszystko najpierw jako młody polityk, radny miasta Poznania, później jako poseł, później jako minister. I muszę powiedzieć, że po pierwsze ci, którzy wieszczyli koniec PiSu, a było trochę takich polityków, no jakoś nigdy nie mieli racji. Ci, którzy e, uważali, że w PiSie rządzi dyktator i że e, dyktator zarządza w taki sposób, że wszyscy jakby no mają bezwzględną dyscyplinę, no widać również, że nie mieli racji, ponieważ w PiSie są różne opinie, jest e, wewnętrzna dyskusja, mam wrażenie szersza niż w innych partiach, co pokazał przykład pani poseł Pauliny Matysiak, gdzie jak się okazało, że jest jakaś inicjatywa ruchu społecznego poświęconego konkretnym sprawom inwestycyjnym, ale z PiSem, to tam natychmiast no No naprawdę żal pani posłanki, bo, bo poturbowano ją politycznie dość mocno.
Ale z PiSem.
E, natomiast w PiSie no pan poseł Marcin Horała, no jakoś zastrzeżeń nie słyszałem, żeby ktokolwiek do niego zgłaszał z tego tytułu, że się tym zajmuje.
Jeszcze dostał nagrodę pewnie, że przyciągnął posłankę.
Nie, nagrody chyba nie, nie dostał, z tego co wiem, natomiast no, nikt się, nikt się o nic nie czepiał, prawda? Ja też, też jestem w ten ruch zaangażowany i też żadnych, żadnych pytań ani uwag, że tak powiem, do tego zaangażowania nie miałem. Więc to pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość przy wszystkich też problemach i mankamentach, jakie są w każdej partii politycznej. Bo na przykład no, trzeba jasno powiedzieć, że to, że Prawo i Sprawiedliwość dostało trzydzieści pięć procent, a nie rządzi, to jest problem, nad którym się trzeba pochylić. To znaczy, że nasza zdolność koalicyjna jest,
Nie istnieje.
Zero.
jest, jest no, radykalnie zbyt uboga. No, panie mówią, radykalnie zbyt uboga.
<laughs> Radykalnie zbyt uwaga. Typowy dyplomata.
I nad tym, i nad tym należy, należy popracować.
To był podcast Niedyskrecje Parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje Parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.